Swoją drogą to w ciągu najbliższych dziesięciu miesięcy naprawdę mamy sporo różnych imprez i okazji do świętowania. Zaczyna zaraz Liwia ze swoimi urodzinami, później Janka urodziny, moje, Grzesia. Po drodze mamy dziesiątą rocznicę ślubu, Grzesiu.
Ale ten czas leci.
Ja Cię gdzieś zabiorę, ja mam plan. Tylko żebyś ty czas znalazł. A później komunia w maju, właśnie, więc ten rok naprawdę komunia, a później pięćdziesięciolecie ślubu Grzesia rodziców. A teraz w piątek idziemy na osiemnastkę mojego brata. No impreza za imprezą. Umowa podpisana, miejsce mi się bardzo podoba, bardzo. Ja już, ja już to widzę wszystko, więc e, fajnie, Grzesia urodziny trzydziestego pierwszego stycznia, czyli tak jak naprawdę się urodził, więc idealnie mu to wypadło i się zgrało. Dobra, jesteśmy w domu, ja pomiędzy ogarnianiem słodkiego stołu, szukaniem D J-a, może właśnie kogoś polecacie, robię obiad. Będzie dzisiaj pesto, do tego będą krewetki i makaron. Pesto będzie ulubione moich dzieci, czyli rukola, ale nie dużo, bo byłoby za gorzko i głównie to bazylia, orzeszki, ser i oliwa z oliwek. Do naszej rutyny wprowadzam z powrotem picie zakwasu. Mieliśmy przerwę, ale czas wrócić i na odporność, i też z myślą o mojej hemoglobinie. A po co ja w ogóle ten kwas piję? No przede wszystkim po to, żeby pomóc trochę swojej skórze, żeby ona była taka wygładzona, przede wszystkim też nawilżona i rozświetlona. I ja czuję efekty, właśnie może nawet nie tyle, że widzę, ale to czuć. Smak mango, uwielbiam ten smak, jest naprawdę przepyszny.